Salon dwadzieścia cztery, forum w Krynicy, a ze mną i z Państwem marszałek województwa małopolskiego, pan Łukasz Smółka. Witam.
Dzień dobry, panie redaktorze. Dzień dobry państwu.
Panie marszałku, Małopolska w Krynicy jest odmieniana przez wszystkie przypadki. Jesteście patronem głównym całej imprezy. Z jakim przekazem przyjechał pan do Krynicy Zdrój?
Przede wszystkim bardzo się cieszymy, że Krynica jest kontynuowana, jest realizowana z roku na rok, bo to jest takie swoiste małopolskie i polskie Davos na jesieni. Tutaj w Małopolsce rozmawiamy o rozwoju naszego państwa, rozmawiamy też o rozwoju samorządu i bardzo się cieszymy, że Małopolska jest głównym partnerem i pokazujemy, jak dynamicznie rozwija się Małopolska praktycznie w każdym obszarze, ale z drugiej strony też mamy okazję pokazać naszym gościom i walory turystyczne naszego regionu, a turystyka dla Małopolski jest ważnym takim kołem zamachowym, bo biorąc pod uwagę rok dwa tysiące dwudziesty czwarty do, do Małopolski przybyło dwadzieścia sześć milionów turystów i za co bardzo dziękujemy, że byli z nami, a ci, ci turyści zostawili blisko dwadzieścia miliardów złotych. dwadzieścia miliardów złotych, które zostało wpompowane w gospodarkę. E, oczywiście kwestia główna to hotelarze, gastronomia, ale również wpływy z podatków i to powoduje, że Małopolska rozwija się, ale też inne gałęzie, które też, biorąc pod uwagę rozwój naszego regionu, są widoczne. Bardzo mocno jako Małopolska inwestujemy.
O Polsce na poważnie, takie jest hasło tegorocznej Krynicy. To wszystko, o czym pan wspomniał, brzmi bardzo poważnie. Turyści powinni w, i przedsiębiorcy w Małopolsce czuć się bezpiecznie, ale też bezpiecznie i w dobrych warunkach podróżować. Jak tutaj pan adresuje ten temat? Gdzie jest rozwój?
Wielokrotnie podkreślamy, że zdrowie i bezpieczeństwo stawiamy na pierwszym miejscu i to bezpieczeństwo, biorąc pod uwagę doposażenie służb ratowniczych, dzieje się w naszym regionie, bo nie tak dawno, no kilka tygodni temu przekazaliśmy dla strażaków w Małopolsce blisko sześćdziesiąt trzy nowoczesne wozy, które wzmocniły potencjał ratowniczy Straży Pożarnej w Małopolsce. Ale Ale również potrzeba wynika z faktu, że widzimy, że biorąc pod uwagę naszą wschodnią granicę, jest niestabilnie.
Skąd ta potrzeba?
Musimy być przygotowani na kryzys militarny, musimy być przygotowani na kryzys związany chociażby z siłami natury i my jako Małopolska, jako samorząd województwa małopolskiego inwestujemy od wielu lat w to, aby to bezpieczeństwo było na bardzo wysokim poziomie. I dzisiaj widzimy, że ten potencjał jest bardzo duży, ale też mówimy o tym, że zdrowie i bezpieczeństwo Małopolan stawiamy na pierwszym miejscu. To oznacza, że to nie tylko wsparcie służb ratunkowych, ale również wsparcie szpitali, szpitali wojewódzkich. W najbliższym czasie planujemy zabezpieczyć środki na poziomie około pół miliarda złotych na to, aby zainwestować środki budżetu województwa, budżetu Unii Europejskiej oraz inne środki, chociażby dyspozycji, które są w dyspozycji szpitali, wypracowane środki zostaną zainwestowane i podniosą jeszcze bardziej ten komfort leczenia, tym bardziej, że przygotowujemy się do nowego zadania, chociażby jak budowa Centrum Leczenia Uzależnień od telefonu, telefonów komórkowych dla dzieci i młodzieży.
Mhm.
To jest coś, co w przyszłości
To jest pierwsza inicjatywa taka w Polsce?
w Małopolsce pierwsza i w Polsce również tego typu inicjatywa. Tym bardziej widzimy, że dzieci i młodzież to jest przyszłość naszego regionu, ale też naszego e, kraju. Dlatego też warto inwestować w młodzież. A odnosząc się też do transportu, bo turystyka czy sprawne poruszanie się po, po województwie no nie może być sprawna bez sprawnego transportu. W Małopolsce transport jest sprawny, koleje regionalne bardzo mocno inwestują w nowe połączenia. Codziennie Małopolska uruchamia blisko pół tysiąca połączeń regionalnych, najwięcej oczywiście w szczycie porannym i popołudniowym, bo to wynika z faktu podróżowania i przemieszczenia się do pracy, do szkoły, na studia, ale również bardzo mocno inwestujemy tam, gdzie nie ma torów.
Mhm. Właśnie, co z białymi plamami?
Tam, gdzie nie ma torów, Małopolska uruchamia małopolskie linie dowozowe i tam autobus obsługiwany przez Koleje Małopolskie też w partnerstwie z prywatnymi podmiotami docieramy i realizujemy połączenia wojewódzkie. Oczywiście na terenie gminy za ten transport publiczny odpowiada wójt, burmistrz, na terenie powiatu starosta. Natomiast my realizujemy połączenia wojewódzkie. Korzystamy z funduszu połączeń rozwoju autobusowych połączeń, tak? I to powoduje, że poprzez dofinansowanie rządowe, poprzez dofinansowanie budżetu województwa, ale też dofinansowanie ze strony samorządów, jesteśmy w stanie uruchamiać nowe połączenia i docieramy do blisko stu gmin, jeżeli chodzi o kolej regionalną, kolej, która obsługuje małopolskie linie dowozowe. Dla nas istotne jest to, aby pasażerowie, ci, którzy nie mają możliwości dotarcia na dworzec czy na przystanek, mogli dojechać do węzła przesiadkowego, przesiąść się na pociąg bądź do innego środka komunikacji publicznej i dojechać w wyznaczone miejsce. To jest dla nas kluczowe, ale też zachęcamy chociażby dzieci i młodzież, że w okresie wakacji i, i przepraszam, ferii, ferii możliwość i roku szkolnego, ale głównie mówię o feriach.
Mhm. I roku szkolnego.
Bilet za złotówkę, wtedy w czasie ferii, czyli wakacji zimowych, dzieci korzystają z transportu kolejowego za symboliczną złotówkę. Ci, którzy nie wyjeżdżają, również mogą zwiedzać Małopolskę kolejami.
Mhm. Wspomniał pan o imponującej liczbie turystów zagranicznych, dwadzieścia cztery dwadzieścia sześć miliona, e, ale do Małopolski, do Krakowa przyjeżdżają nie tylko zagraniczni turyści, tutaj również osiada międzynarodowy biznes. Jakie aspekty dla biznesu, jakie udogodnienia, jakie przewagi ma Małopolska względem innych części świata, bo można tak powiedzieć, tutaj są firmy globalne.
Oczywiście biorąc pod uwagę globalne firmy, to przede wszystkim Małopolska to nie tylko stolica naszego regionu Kraków. Niebywale Kraków jest takim magnesem, bo jest miastem rozpoznawalnym na cały świat, na całą Europę, ale też zachęcamy globalne korporacje do tego, żeby przyjeżdżać do Małopolski, korzystając też z walorów turystycznych.
Mhm.
Nie wspomniałem, ale też warto powiedzieć o ścieżkach rowerowych, które też są bardzo Dobrze utrzymane i dobrze przygotowane.
Mhm.
Natomiast biorąc pod uwagę walory naszego regionu, mamy bardzo mocno osadzoną przedsiębiorczość, ale też współpracę ze środowiskiem naukowym. To w tym województwie uczelnie współpracują z biznesem, współpracują z wielkimi podmiotami, biorąc też pod uwagę, że chcemy jako region być bardzo aktywni w Dolinie Krzemowej. Dolinie Krzemowej, która będzie z nami współpracować, kooperować i ten globalny biznes, który jest tutaj w Krakowie, w naszym, w mało, w naszym województwie, ma bardzo duże perspektywy dalszego rozwoju. Tym bardziej, mówiąc o dużym biznesie, przygotowujemy nowe strefy aktywności gospodarczej. Jeszcze raz podkreślam, nie tylko w stolicy naszego regionu, ale w różnej części województwa, w bliskiej odległości, chociażby przy drodze ekspresowej, przy liniach kolejowych, po to, aby był ten potencjał inwestycyjny. I on w Małopolsce jest niebywały. Tym, tym bardziej podkreślamy, że Małopolska ze stolicą swojego, w swoim regionie, jakim jest Kraków, jest przede wszystkim regionem rozpoznawalnym.
Tak.
I to jest dla nas bardzo duża siła nabywcza, jeżeli chodzi o konkurowanie z innymi regionami w naszym kraju.
Wspomniał pan marszałek o współpracy z Doliną Krzemową. Czy może pan uchylić rąbka tajemnicy?
Oczywiście jest to nowa inicjatywa, ale przede wszystkim chcemy tam zaistnieć jako Małopolska, jako Komisja Innowacji, gdzie jako samorząd jesteśmy zainteresowani wymienia, wymienia, wymianą naukową, ale również pozyskaniem nowych technologii.
Mhm.
Tym bardziej, że, że biorąc pod uwagę rozwój naszej e, uczelni technicznej, A G H, e, bardzo mocno chcemy zainwestować w technologie kosmiczne, które są przyszłością e, no, całego, myślę, świata, bo ten kosmos, ale również chociażby różnego rodzaju urządzenia są widoczne w codziennym życiu, począwszy od telefonów komórkowych, po G P S-y w rolnictwie, w motoryzacji i w każdym innym miejscu, tym bardziej drony.
Drony.
A biorąc pod uwagę drony, to też widzimy, że na froncie te drony są bardzo niebezpieczne i też warto poznać chociażby tą technologię, warto też poznać również i takie elementy, ale też podkreślamy, że odnosząc się do bezpieczeństwa, ja osobiście chciałbym, aby jak najwięcej naszych mieszkańców, Małopolan, korzystało z kursów specjalistycznych, a w przypadku zagrożeń chciałbym, aby nasi mieszkańcy bardzo mocno uczestniczyli w różnego rodzaju kursach udzielania pierwszej pomocy, żeby jak najwięcej obywateli wiedziało, jak tą pomoc udzielić, ale z drugiej strony podkreślam, że silne państwo to silne społeczeństwo oddolne w mniejszych miejscowościach, osiedlach, w miastach, po to, aby w sytuacji kryzysowej społeczeństwo mogło się zjednoczyć.
Mhm.
Jak braknie wody, to mogło sobie wzajemnie pomagać. Jak braknie prądu, żeby można było pomagać sobie chociażby powerbankami. Wszystko po to, aby była współpraca i to silne społeczeństwo z sobą współpracowało. Tym bardziej podkreślamy, że mówiąc o inicjatywach oddolnych i dbanie o mniejsze miejscowości, Małopolska w najbliższych latach chce bardzo mocno postawić na budowę wodociągów, rozbudowę nowej sieci wodociągowej, aby ta woda była bardzo dostępna, a tym bardziej widzimy, że Małopolska jest regionem, że tej wody po prostu brakuje.
Panie marszałku, bardzo dziękuję za obecność, za rozmowę z nami. Naszym i Państwa gościem był pan Łukasz Smółka, marszałek województwa małopolskiego.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję.